Drodzy Państwo, komunikacja miejska w Olsztynie pojawiła się wraz z nadejściem ery elektryczności w naszym mieście. Był to rok tysiąc dziewięćset siódmy, kiedy na ulicę naszego miasta wyjechał pierwszy tramwaj. Potem pojawiły się trolejbusy, a na końcu autobusy. Po drugiej wojnie światowej komunikacja miejska odrodziła nam się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku i przez kilkanaście lat Olsztyn był jednym z niewielu miast w Polsce, gdzie jednocześnie jeździły autobusy, tramwaje i trolejbusy. Trolejbusami można było w tamtych czasach dojechać między innymi z ulicy Limanowskiego do Kortowa, z ulicy Knosały na Kolonię Mazurską i do Dworca Głównego. Były też dwie linie tramwajowe. Jedna prowadziła do Jakubowa, druga w okolice Jeziora Długiego. Tramwaj zatrzymywał się tam, gdzie w tej chwili jest L O numer dwanaście. Były to dwie linie kolejowe, były oczywiście też linie autobusowe. Co nam zostało po tamtych latach, po tych pionierskich czasach komunikacji miejskiej? Jeżeli chodzi o tramwaje, no to wiadomo, w dwa tysiące piętnastym roku pojawiły się one znowu, zlikwidowano je w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Po tramwajach zostały nam tylko niewielki fragment szyn. On znajduje się w tej chwili pod Wysoką Bramą. Do dwa tysiące pierwszego roku istniała zajezdnia tramwajowa przy ulicy Wojska Polskiego. W tej chwili stoi tam stacja benzynowa. Po trolejbusach z kolei została nam zajezdnia przy ulicy Knosały. W tej chwili to jest część Muzeum Nowoczesności. Natomiast po autobusach, no oczywiście zostało nam mnóstwo linii autobusowych, ale po autobusach zostało nam ten, ten właśnie przystanek. Jest to tak zwana Wiata Gdańska. Gdańska dlatego, że wymyślono ją na Politechnice, Politechnice Gdańskiej. To jest ostatni taki przystanek w Olsztynie. Ja nie wiem, ile on ma lat, może trzydzieści, drodzy Państwo, może czterdzieści. Natomiast jest to ostatni taki zabytek, który pozostał nam po autobusach olsztyńskich, tych starych autobusach olsztyńskich, dlatego że wszystkie stare autobusy zostały gdzieś tam, gdzieś tam rozprzedane. Warto jeszcze, zanim przeniesiemy się w troszeczkę inne miejsce, wspomnieć o jednej rzeczy. Otóż kiedy likwidowano trolejbusy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku, Olsztyn stał się miejscem takiego ogólnopolskiego eksperymentu. Młodszym, e, młodszym osobom, które nas oglądają, warto przypomnieć, że dawno, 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 dawno temu, w czasach waszych dziadków jeszcze, żeby pojechać autobusem, trzeba było kupić bilet u konduktora. I w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w olsztyńskiej komunikacji miejskiej przeprowadzono taki ogólnopolski eksperyment, że ustawiono kasowniki i tam się wrzucało monety. Ten eksperyment się udał, dzisiaj można wszędzie płacić kartą. Natomiast drugi eksperyment się nie udał. Otóż na dworcu głównym w Olsztynie ustawiono również takie specjalne automaty do biletów, ale i wrzucało się tam pieniądze i można było sobie wziąć za to bilet. Nikt tego nie pilnował i ten eksperyment spalił na panewce.
Drodzy Państwo, ten przystanek, on powinien pozostać, powinien zostać odnowiony. Jest zresztą na to pomysł, nawet zrobiono kosztorys, to byłoby około dwudziestu tysięcy złotych. Natomiast czy on powinien pozostać w tym miejscu, na ulicy Jagiellońskiej? Moim zdaniem nie. Powinniśmy go przenieść w inne miejsce i powinien spełniać troszeczkę inną funkcję. Przenosimy się. Drodzy Państwo, zatem odnówmy tą wiatę, ale tam jej nie zostawiajmy na Jagiellońskiej. Przestawmy ją gdzieś tutaj. Może na pętlę, tą nową pętlę tramwajową przy Wysokiej Bramie, może gdzieś tutaj w okolicach Wysokiej Bramy, a na tych bocznych ściankach przy pomocy fotografii, może multimedialnie pokażmy historię olsztyńskiej komunikacji.